Ford Sierra R S Cosworth to samochód, który powstał w latach osiemdziesiątych. Miał silnik z turbo o mocy lekko ponad dwieście koni oraz miał napęd na tył. A, i ścigał się między innymi w serii D T M.
Down to Graham Hill Bend. Rouse leading, and Soper's going through. Soper goes through into the lead. And Steve Soper beat Andy Rouse at Thruxton. Is he going to do it again? It's only the second time he's raced against him this year.
No i to się wszystko zgadza. Tylko że w tym wszystkim pomija się najważniejszą cechę tego modelu. Jego charakter. A jego charakter jest podobny do tego modelu. Czyli do Forda G T, czyli auta, które bez kompleksów wkroczyło w nieznane tej marce wcześniej tereny i postanowiło rywalizować z najlepszymi. Inaczej mówiąc, zapraszam Cię na historię, w której dowiesz się, dlaczego Ford Sierra R S Cosworth to wyjątkowy samochód. Naszą historię musimy zacząć od dzisiejszych czasów, bo trzeba wiedzieć, gdzie dzisiaj jest Ford i jego Sierra. Okej, dzisiejsza Sierra nazywa się Mondeo i ten samochód nie skrywa w sobie wielu ciekawostek, bo owszem, przodem przypomina Aston Martina i prowadzi się całkiem fajnie jak na rodzinne auto. No ale to by było na tyle. Pod maską może mieć dwa zero o mocy dwieście czterdzieści koni, no ale już po liftingu to zapomnij o mocy ponad dwieście koni w benzynie, bo najmocniejszy to jest diesel o mocy sto dziewięćdziesiąt koni. Tak jak mówiłem, spoko auto, które niczym szczególnym się nie wyróżniało i tak samo można by powiedzieć o jego poprzedniku, który miał ciekawy silnik pięciocylindrowy, ale już po lifcie został zastąpiony czterocylindrówką o mocy dwieście czterdzieści koni, więc tutaj także no, nie było niczego z pazurem. Okej, Mondeo pojawiło się na kilka sekund w Bondzie. Ale nie uczestniczyło tam w jakimś pościgu, tylko służyło jako auto do przemieszczania się z punktu A do B. No i teraz trzeba przywołać konkurenta. No a jego głównym konkurentem był przecież Volkswagen, a on miał więcej pazura, bo był przecież model Passat R trzydzieści sześć. Do tego Passat miał także takiego Passata, czyli model poskładany z tych samych rozsądnych części, ale jakże inny w odbiorze. No a Mondeo to było po prostu Mondeo. A przecież jego poprzednik miał większe ambicje, bo model S T dwieście dwadzieścia miał może tylko napęd na przód, ale za to dział Ford Performance tak kapitalnie ustawił zawieszenie, że dawał sporo frajdy z jazdy. A do tego jego silnik V sześć o mocy dwieście dwadzieścia sześć koni podkręcał jego charakter. No i ten silnik wylądował w Astonie. No i można by powiedzieć, że taki sam był jego poprzednik, czyli S T dwieście.
Niby taki rodzinny, ale zarazem pełen energii do zabawy i owszem, model ten nie grał w pierwszej lidze, bo tam było choćby dużo mocniejsze B M W M trzy, ale i tak miał sporo charakteru. No właśnie, liga. Więc jeśli chodzi o klasę średnią, to tak to dziś wygląda. Tam u góry na szczycie jest B M W M trzy, Audi R S cztery czy Mercedes C A M G, bo ich modele to potęga mocy i siły, czyli powyżej czterystu koni, a nawet pięćset. Potem w przedziale trzysta czterysta koni jest taki Jaguar X E, B M W M trzysta czterdzieści i, Mercedes C cztery trzy A M G czy Audi S cztery. Następnie masz ligę dwieście trzysta koni, gdzie masz taką Insignię, jest Passat, no ale nie ma już Mondeo, bo Mondeo, tak jak mówiłem, nie ma dziś nawet dwustukonnego silnika, bo Ford gra na końcu stawki. No ale kiedyś było zupełnie inaczej. Ford Sierra pojawił się w osiemdziesiątym drugim roku, nie będę mówił o tym modelu, bo przecież już to zrobiłem. Tam masz info. Dziś skupimy się na wersji R S Cosworth, która wstępną specyfikację miała w osiemdziesiątym trzecim roku, czyli rok po debiucie tego modelu, bo już wtedy Ford wstępnie dogadywał się z Cosworthem na temat konstrukcji silnika i o marce Cosworth także nie będę mówił, bo tam to zrobiłem. W każdym razie bazą miał być silnik, który zaprojektowany był do Forda Pinto. No a Ford Pinto to był model, który w sumie jest spoko, ale miał jedną małą wadę. Lubi sobie wybuchnąć. Podczas najechania na tył auto miało tendencję do wybuchania i była z tego niezła afera. W każdym razie sam silnik, nazwany także Pinto, był dosyć prosty konstrukcyjnie, ale za to był twardy, bo używał go choćby Ford Escort R S dwa tysiące w pierwszej oraz drugiej generacji Escortów, ale o tych autach dowiesz się z serii Rajdowe Legendy. Więc silnik dwa zero Pinto to była baza do budowy silników do modelu R S Cosworth, bo właśnie Cosworth zajął się budową silnika. I Ford chciał, aby miał około sto osiemdziesiąt koni, ale Cosworth uznał, że jak ma zrobić ten silnik, to będzie mieć minimum dwieście koni. No i miał dwieście cztery konie i model ten pojawił się w osiemdziesiątym szóstym roku. Wiesz co? Teraz jest dobry moment, aby pogadać o kolorach. Tutaj masz czerwoną pokrywę i taką miały modele Sierra R S Cosworth. Znowu zielona była w wersji z katalizatorem po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Były także niebieskie i te były dostępne w Escortach R S Cosworth, ale w pierwszych modelach. Bo kiedy zmienili turbo na mniejsze, to była taka szara pokrywa. No ale o Escorcie to będzie w innym, no wiesz. Wracając do tematu, to ten silnik dostał nazwę Cosworth Y B, nie bardzo chciał współpracować z skrzynią Borg-Warner, którą zaadoptowali z Mustanga.
W sumie to nie silnik był problemem, ale skrzynia nie wytrzymywała większych obrotów, więc musieli ją przerobić i puścić osobną linię produkcyjną tylko do Sierry R S Cosworth. A sam silnik miał szesnaście zaworów, dwa wałki rozrządu oraz turbo, czyli było wspomniane dwieście cztery konie oraz dwieście siedemdziesiąt sześć niutometrów momentu obrotowego. No i ten silnik został zapakowany do lżejszego nadwozia X R cztery i, ale z jedną różnicą. Czyli X R cztery i ma tutaj takie okienko dodatkowe. Znowu model Cosworth już go nie ma. Bo chodziło o obniżenie masy. No jeśli chodzi o inne różnice, to nie dało się nie zauważyć tego ogromnego spoilera, który miał utrzymywać stabilność przy prędkościach trzysta kilometrów na godzinę. Bo ten samochód docelowo powstał do wyścigów, a nie na drogi. Dlatego jest poszerzony i ma nakładki na nadkolach. A w jego zderzaku z przodu ma dodatkowe wloty, aby chłodzić silnik. Tak jak mówiłem, model ten powstał do homologacji auta wyścigowego, więc musiało powstać pięć tysięcy sztuk tego modelu, aby Ford mógł rywalizować z B M W M trzy czy Mercedesem sto dziewięćdziesiąt E w serii wyścigów aut turystycznych, takich jak D T M. No i Ford już startował w takich seriach modelem X R cztery T I, ale model R S Cosworth miał być nową bronią, która pokona niezwykle mocne B M W M trzy, więc Ford już rok później przygotował ekstra model, czyli R S pięćset Cosworth. Ten model to ewolucja Sierry R S Cosworth, czyli wysłali go do firmy Aston Martin Tickford. A to był dział Astona, który zajmował się tak zwanym tuningiem. Więc oni przerobili silnik, czyli wzmocnili ścianę cylindrów, do tego większe turbo, większy intercooler, większe wtryski, większa pompa paliwa, co dało moc dwieście dwadzieścia siedem koni oraz dwieście osiemdziesiąt niutometrów momentu obrotowego. Pokrywa silnika dalej była czerwona, a te dwieście dwadzieścia siedem koni to było tylko w drogowym modelu, bo w wyścigowej odmianie model ten wyciskał aż do sześćset koni. Silnik drogowy to w sumie był ten wyścigowy silnik, ale z słabszymi podzespołami. Więc wystarczyło udać się do odpowiedniej firmy i oni tam odkrywali jego potencjał. I w Niemczech firma Wolf Racing przygotowała takie modele na rynek niemiecki, które były taką kopią modeli R S pięćset, ale miały od dwieście sześćdziesiąt do trzystu koni. Bo oryginalne modele R S pięćset pojawiły się tylko w Wielkiej Brytanii i było tylko pięćset sztuk, które powstawały tylko w trzech kolorach. Czarny, bo głównie taki miał powstać, ale zrobili także biały oraz taki jasno-niebieski. A do tego model ten miał dodatkowy spoiler, to ten poniżej tego dużego. Do tego przedni zderzak był inny, aby zasysał więcej powietrza. A dodatkowe wyposażenie do wyboru to były dwie opcje: elektryczne szyby oraz centralny zamek. Jednak to nie ma znaczenia, bo ważne jest to, co ten samochód potrafi. I ja się teraz uciszę, a ty sobie zobacz, jak się prowadziło wyścigową Sierrę R S Cosworth i przy okazji poznasz, ile tytułów na koncie ma właśnie ten model.
Ford Sierra R S Cosworth to był prawdziwy kozak, bo po pierwsze pokazał, że wcale nie boi się B M W M trzy czy Mercedesa w serii wyścigów aut turystycznych. Po drugie jeździł nim w rajdach nasz rodak Marian Bublewicz. No ale o nim będę mówił w rajdowych legendach. No i po trzecie sprawił, że marki premium dostały szoku, jak Ford poczęstował ich kopniakiem. Tak jak to zrobił Frank Martin. Odcinek o Franku i jego Audi S osiem masz w karcie czy w opisie. Okej, aby było jasne, Ford Sierra to był plastik fantastic, więc daleko mu było jakością do marek premium takich jak B M W czy Mercedes. Za to Ford chciał pokonać ich siłą. Widzisz, w osiemdziesiątym szóstym roku, kiedy Sierra pojawiła się na drogach, to najmocniejszy model Mercedesa to było sto dziewięćdziesiąt E dwa trzy szesnaście V, który miał sto siedemdziesiąt koni w wersji z katalizatorem oraz sto osiemdziesiąt pięć bez niego. Znowu B M W miał M trzy z mocą sto dziewięćdziesiąt pięć koni z katalizatorem oraz dwieście bez niego. Znowu Sierra ma dwieście cztery konie, a do tego B M W M trzy czy Mercedes mieli silniki wolnosące, a Sierra miała turbo. A różnica między tymi silnikami jest taka. Kiedy w silniku wolnosącym wciskasz gaz, to on od razu jedzie, a w turbo musisz czekać, aż się turbina rozkręci, więc wolnosący szybciej reaguje na gaz. No ale potem, aby silnik wolnosący zaczął jechać, to musisz poczekać, aż wkręci się na obroty, a turbo w tym czasie idzie jak szalone. I nie mówię tutaj, co jest lepsze czy gorsze, tylko chcę powiedzieć, że w latach osiemdziesiątych w świecie zdominowanym przez Mercedesa i B M W pojawiło się auto klasy robotniczej, które potrafiło dokopać arystokracji. Podobnie jak zrobił Ford G T w wyścigu Le Mans. Czyli pojawiło się auto od producenta, który tam nie pasował i rzucił się na najlepszych. I właśnie to samo zrobił model Sierra R S Cosworth. Czyli z butem wszedł do najwyższej ligi klasy średniej i nie tylko wszedł, ale rozstawiał wszystkich po kątach. Bo już w osiemdziesiątym siódmym roku pojawił się model R S pięćset, który był jeszcze mocniejszy, bo miał dwieście dwadzieścia siedem koni. A mocniejszy model Mercedesa dwa i pół szesnaście V pojawił się dopiero w osiemdziesiątym ósmym roku, gdzie było dwieście cztery koni, no a B M W w osiemdziesiątym ósmym roku miał model Evo o mocy dwieście dwadzieścia koni.
Okej, potem pojawiły się mocniejsze wersje Mercedesa Evo dwa czy B M W M trzy Sport Evo, czyli specjalne wersje do homologacji. No ale do tego czasu Ford już wszystkim udowodnił, że nie boi się rywalizować z najlepszymi, a do tego miał turbo, które można było podkręcić. No ale Ford na tym nie poprzestał, bo przygotował także bardziej przyziemną odmianę modelu Cosworth, czyli na bazie modelu Sapphire, czyli sedan. A tak na marginesie, to ten model powstał, bo w umowie z Cosworthem było, że Ford musi kupić piętnaście tysięcy sztuk tego silnika, a homologowany model wymagał tylko pięć tysięcy. No i musieli gdzieś włożyć resztę. No i dobrze na tym wyszli, bo potem zrobili jeszcze coś lepszego. Czyli w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku pojawił się kolejny sedan, ale ten jak na swoje czasy był kosmiczny jak ten robocik. Bo model ten miał napęd cztery na cztery, a w tamtych czasach to była rzadkość, bo Mercedes nie miał takiego napędu. B M W miał tylko model trzysta dwadzieścia pięć X I, który może i miał sześciocylindrowy silnik, ale tylko sto siedemdziesiąt koni, a Sierra R S z napędem na cztery koła miała aż dwieście dwadzieścia koni. Do tego, kiedy B M W przeszło na kolejną generację, czyli E trzydzieści sześć, to zrezygnowało z napędu na cztery koła, więc jedynym poważnym konkurentem było Audi. A Audi dziewięćdziesiąt Quattro miało silnik wolnosący pięciocylindrowy o mocy sto siedemdziesiąt koni, czyli dużo mniej niż Sierra. Okej, był model Coupe S dwa, ale to było coupe, bo jeśli chodzi o sedana, to pojawił się dopiero trzy lata po debiucie Sierry R S Cosworth z napędem na cztery koła, bo w dziewięćdziesiątym trzecim roku i miał dwieście trzydzieści koni. Inaczej mówiąc, dzisiejszy Ford Mondeo, czyli takie najnowsze wcielenie Sierry, może i dobrze się prowadzi, może to całkiem fajne auto, ale nie dorasta do pięt Sierrze R S Cosworth.
Bo Mondeo gra w najsłabszej lidze.
No a Sierra R S Cosworth to nie tylko było auto, które potrafi wygrywać na torze, ale to także auto, które na równi rywalizowało z najlepszymi w swojej klasie. Grało w najwyższej lidze. Ford Sierra R S Cosworth to auto z ogromnym charakterem i wielka szkoda, że już pewnie nigdy nie powstanie jego następca.